Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Yesterday we talked about how easy it is to fully understand God's will.
Wczoraj rozmawialiśmy o tym, jak łatwo jest w pełni zrozumieć wolę Bożą.
Allow me to share one more thought here before we go to the next verse that will hopefully help you a lot.
Pozwól, że podzielę się jeszcze jedną myślą, zanim przejdziemy do następnego wersetu, który mam nadzieję bardzo Ci pomoże.
For many years, I have made a statement that I think is simple, is easy, and yet powerful.
Przez wiele lat wygłaszałem stwierdzenie, które uważam za proste, łatwe, a jednocześnie potężne.
If you really are not sure what God wants you to do in a given situation,
Jeśli naprawdę nie jesteś pewien, co Bóg chce, abyś robił w danej sytuacji,
simply do the most loving thing and you always are going to be in the will of God.
po prostu zrób to, co najbardziej wyraża miłość, a zawsze będziesz w zgodzie z wolą Boga.
Remember, God is love, and the one who is perfect love will always want you to act in perfect love too.
Pamiętaj, Bóg jest miłością, a ten, który jest doskonałą miłością, zawsze będzie chciał, abyś i ty również działał w doskonałej miłości.
And selfishness is never love. It's the opposite.
A egoizm nigdy nie jest miłością, jest jej przeciwieństwem.
And this is why the Bible is telling us to live for Him and not live for ourselves.
Dlatego Biblia mówi nam, abyśmy żyli dla Niego, a nie dla siebie.
You know, this is this beautiful paradox. When Jesus said the one who will lose his life, he will actually find it. And the one who will try to hold on to it will lose it.
To piękny paradoks, gdy Jezus mówi, że ten, kto stracił swoje życie, tak naprawdę je odnajdzie, a ten, kto próbuje je zachować, straci je.
People who are so desperate to fight for living their own wills and their own desires and their own ways are never happy.
Ludzie, którzy desperacko walczą o życie według własnej woli, własnych pragnień i własnych sposobów, nigdy nie są szczęśliwi.
People have decided, decided, decided to just lose themselves in God's will for their lives and God's purpose are always happy people.
Ludzie, którzy zdecydowali się zatracić w Bożej woli i w Bożym celu dla swojego życia, to zawsze szczęśliwi ludzie.
Now let's go to verse eighteen, where the Apostle Paul tells us a very simple truth that has been misapplied by so many Christians.
Przejdźmy teraz do wersetu osiemnastego, gdzie apostoł Paweł mówi nam bardzo prostą prawdę, która została błędnie zastosowana przez tak wielu chrześcijan.
He says, and don't get drunk with wine, which is rebellion.
Mówi: i nie upijajcie się winem, które jest buntem.
The word for rebellion here in the original Greek, it means reckless living.
Słowo bunt w oryginalnym greckim oznacza lekkomyślne życie.
How many Christians have taken this Bible verse and put it into their own cultural context?
Ilu chrześcijan wzięło ten werset biblijny i umieściło go w swoim własnym kontekście kulturowym.
And they said, you see, the Bible says that we should not drink.
I powiedzieli: widzisz, Biblia mówi, że nie powinniśmy pić.
Now, first of all, the Bible is very clear that it is not talking against drinking here.
Po pierwsze, Biblia bardzo wyraźnie mówi, że nie ma tu mowy przeciwko samemu piciu.
The Greek word is very clear. There's no misunderstanding in it whatsoever.
Greckie słowo jest bardzo jasne i nie ma w nim żadnego nieporozumienia.
It says, and don't get drunk. And the Greek word is to be intoxicated.
Mówi i nie upijajcie się, a greckie słowo oznacza być odurzonym.
So in my understanding, there is no evidence here that Christians should not drink.
Tak więc w moim rozumieniu nie ma tu dowodów na to, że chrześcijanie nie powinni pić.
What we should not drink, is, what we should not do is drink so much that we do reckless things. That means we don't have control of our actions anymore.
To, czego nie powinniśmy robić, to pić tak dużo, aby robić lekkomyślne rzeczy, co oznacza, że nie mamy już kontroli nad naszymi działaniami.
Look, alcohol can destroy, but that doesn't mean that alcohol is bad.
Alkohol może niszczyć, ale to nie oznacza, że jest zły.
It's the use of alcohol that's the great destruction.
To nadużywanie alkoholu jest wielkim zniszczeniem.
There are Christians that have absolutely no problem with drinking wine so that they feel a little bit happy.
Są chrześcijanie, którzy nie mają absolutnie żadnego problemu z piciem wina, aby poczuć się troszeczkę szczęśliwymi.
Everybody must go by their conscience.
Każdy musi kierować się własnym sumieniem.
I personally, I don't like to feel the effect of alcohol.
Ja osobiście nie lubię czuć działania alkoholu.
I enjoy a nice glass of wine, but I don't like to feel the effect of alcohol.
Lubię wypić kieliszek wina, ale nie lubię odczuwać skutków picia alkoholu.
I don't know what I'm saying now can be misunderstood, but you have to be wise enough to judge this rightly.
Wiem, że to, co teraz mówię, może zostać źle zrozumiane, ale musisz być wystarczająco mądry, aby właściwie to ocenić.
But I do not believe that this Bible verse gives us any reason to say, if you feel a little bit happy when you drink a glass of wine, you've drunk too much and you have sinned.
Nie wierzę, że ten werset biblijny daje nam jakikolwiek powód do stwierdzenia. Jeśli czujesz się troszeczkę szczęśliwy po wypiciu kieliszka wina, to wypiłeś za dużo i zgrzeszyłeś.
If you have full control of your actions and of your words, you have not violated this Bible verse.
Jeśli masz pełną kontrolę nad swoimi czynami i słowami, nie naruszyłeś tego wersetu biblijnego.
Because here in the Greek, it's very clear. It says, do not get intoxicated, which is reckless living. That means you now don't live anymore the way you should.
Ponieważ w języku greckim jest to bardzo jasne, mówi nie upijaj się, co oznacza lekkomyślne życie. Oznacza to, że nie żyjesz już tak, jak powinieneś.
I've always said the answer to abuse is the right use. It's not no use.
Zawsze mówiłem, że odpowiedzią na nadużywanie jest właściwe używanie, a nie nieużywanie.
I've always respected people who have made a decision that I do not want to touch alcohol. I think we have to respect this no matter what culture we are.
Zawsze szanowałem ludzi, którzy podjęli decyzję, że nie chcą dotykać alkoholu. Myślę, że musimy to szanować bez względu na kulturę, z jakiej pochodzimy.
We should never put the slightest pressure on people to violate their conscience.
Nigdy nie powinniśmy wywierać najmniejszej presji na ludzi, by łamali swoje sumienie.
If your conscience doesn't allow you to drink, Never touch a drop of alcohol. You must not do that.
Jeśli sumienie nie pozwala ci pić, nigdy nie dotykaj nawet kropli alkoholu, nie wolno ci tego robić.
But if you have violated your conscience so much that you don't feel bad when you are drunk, you are actually living in sin.
Ale jeśli pogwałciłeś swoje sumienie tak bardzo, że nie czujesz się źle, gdy jesteś pijany, to w rzeczywistości żyjesz w grzechu.
Because the Bible says that we must not get intoxicated.
Ponieważ Biblia mówi, że nie wolno nam się upijać.
So let's, let's take the Bible and the advice of the Apostle Paul for what it is. Don't use alcohol so that you have no control of your words or actions.
Przyjmijmy więc Biblię i radę apostoła Pawła za prawdę, nie używaj alkoholu tak, byś nie miał kontroli nad swoimi słowami i czynami.
I always think it's sad when Christians judge one another instead giving each other freedom to live by their conscience.
Zawsze myślę, że to smutne, gdy chrześcijanie osądzają się nawzajem, zamiast dawać sobie wolność do życia zgodnie z własnym sumieniem.
So, my dear friend, live in freedom, live in peace. Drink if you want to, just never get drunk. And don't drink if you don't want to.
Więc mój drogi przyjacielu, żyj w wolności, żyj w pokoju, pij jeśli chcesz, ale nigdy się nie upijaj i nie pij, jeśli nie chcesz.
But do understand one thing.
Ale zrozum jedną rzecz.
To be intoxicated with alcohol, the Bible says we must not do that.
Biblia mówi, że nie wolno nam odurzać się alkoholem.
And I will see you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.